Rośliny. Jakie ty lubisz rośliny? Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Cleverbota. Kolejny odcinku z Cleverbota? Nie, z botów! Co ty chrzanisz, Karma? osiemdziesiąt dziewięć. Przecież pamiętasz, jak nagrywać przed... To jest eksplozja, to... Więc napiszmy tylko dzień dobry. Więc naj... najpierw takie przywitanie. Nie kocham cię. No co ty robisz? No przestań! Przestań! Ja do ciebie miłe, a ty... Nie kocham cię, no co? Jak się czujesz? Witaminka. Kopiuję ją. Się czujesz? Dobrze. Słabo. Przepraszam, ale jaki miał to sens? Przepraszam. Co słabo? Nie słabo, tylko słabo. Co słabo? Czuję się słabo. Co się stało? Co się dzieje? Co się stało? Obraziłeś mnie. W którym momencie? Przepraszam bardzo. Dobra, omijmy temat i zapytajmy się, czy znasz Karmaza osiemdziesiąt dziewięć? Tak, jestem je fanką. Jego fan? O, no, dziękuję. Kto to się przyznać się? Kto to, kto jest moim fanem? Znaczy fanką. Przecież nie fantom, no nie? Dobra, więc zobaczmy. Czy znasz Karmaziki? Możecie też... A tak, a co? Kim są karmaziki? Węd kręty. Węty kręty. Co? Co? What? Nie, nie rozumiem cię. Ale no dobra, zadajmy kolejne pytanie. Czy lubisz uprawiać ee, sport? Tak. A co najbardziej lubisz ze sportu? Sporty. Jezus Maria. Całować się. Nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. To jest chore. O nie. Coś, coś się popsuło. Dobra, teraz ja to naprawię. Więc dobra. To nie jest sport. Jest. No, nie kłócę się dalej, więc.
Jakie lubisz rośliny? Rośliny. Jakie ty lubisz rośliny? Minecraft, G T A C. <laughs> Nie, no to jest chore. Lol, lo, i, lo, l, in. G T A. To nie są rośliny, to są gry. To są... To są gry, ale... Ja, ja się pytam o rośliny. Mam chłopaka z tobą... Z... Co się tu odwala? Boże! Przestań! Przestań! Po prostu. Um. No dobra, zapytajmy się, jakie lubisz jedzenie? No, jakie lubisz jedzenie? Słodycze i mięso. To pewnie tak jak ja, ale słodyczy to już nie. Bardziej już czekolada gorzka, no. Trochę tutaj ten ekran ustawię nagrywanie jakoś inaczej. No dobra, to zobaczmy co teraz. Co najbardziej uwielbiasz? Kurde. Co najbardziej uwielbiasz? Moje ulubione piosenki. Jaka jest ulubiona twoja piosenka? Jaka, jakie, jakie są? Boże. Boże. Nanami-chan? Co to kurde jest za piosenka? What? Musiałem aż okno zamknąć, tam hałasują, tam wiercą, no to jak mam tutaj w ogóle nagrywać? Jest kiepski klimat do nagrywania. No może pod wyjątkiem weekendu, bo tu mam czas, kiedy nagrać i tak dalej. Nie wiem, co jest Nanami-chan, ale przejdźmy dalej. Do pytań. Uff. Lubisz piosenkę? To je... Czekajcie, muszę to... To jest eksplozja? Hmm? Nom, a ty... O, lubi chyba. Nie, nom to chyba że potwierdzająca. Ty? Ja jestem jej twórcą. Ja jestem jej twórcą. A to dobrze. No dziękuję.
Dobra, teraz pytanie do każdego widz, do widzów i do ci, do moich widzów, no nie? I do Cleverbota, czyli jaką parodię zrobić na sto subów albo na dwadzieścia pięć lajków. Bo teraz będzie coś takiego, że musicie albo wbić do tej piosenki dwadzieścia pięć lajków, żeby wstępne, albo sto subskrypcji. Takie coś. Nie jestem robotem. A jest taka pioseneczka? Muszę wpisać. Dobra, moment. Dobra, wpisuję. Nie jestem robotem. Piosenka. Jest taka piosenka Nie jestem. Ale nie ma nie jestem robotem. I c- Niestety, taka piosenka nie, nie istnieje, więc... Sorry. Nie istnieje taka piosenka. Więc nie będę mógł zrobić jej partii. Kiełbasa, ale nie, ale pomadka tak. Co? Dobra. Pomyślę, jakie pytanie ostateczne zadać. Co grasz? No on pytał, no w Minecrafta i tak. Fortnite. Fortnite. Ty, ty lepiej grasz w... W Nuts. Nieważne, nie mam pojęcia, a ty wiesz? Co? Czy lubisz być kochanym? No, no lubię być, no, kochanym. Tak, to jest. A jaki jest twój ulubiony sport? Hokej. Nie wiem, tak się pisze, nie wiem. Co lubisz najbardziej jeść? O, pyta mnie to, co ja poprzednio zadawałem. What? <laughs> Dobra, piszmy, że mięso. <laughs> A ja pizzę. Też spoko. A lubisz Ironmana? Może być. A kochasz co?
Mnie? Nie, nie mogę. Nie mogę, sorry. Nie mogę. Dlaczego? Powiedzmy, jestem w ós, ós, ósmej klasie. Ósmej, nie ósmej, tylko ósmej. Ja nawet tego błędu ortograficznego nie mogę. O, no, mogę, dobra. I masz szesnaście lat? Nie, czternaście. Nie jest źle. No nie jest źle, jak będę egzaminy wpisał, to jest bardzo źle, bo muszę się uczyć. No dobra, myślę, że zakończymy, więc napiszmy: muszę kończyć. Czemu kochanie? Przestań mnie nazywać kochankiem! Co ja ci zrobiłem? Że mnie tak kochasz, no. Halo! No, więc czemu? Bo... Bo kończę odcinek. Okej, pa. No to pa! No pa, pa, pa. Nienawidzę cię. No nie, dlaczego? Nie, no serio, tak. Żegnam was. Zostawcie, nie wiem, pięć łapek, sześć łapek. Tyle ile się da, ale najwięcej, żebyście pobili ten rekord. W poprzednim odcinku cztery łapki były, były, ale w tamtym jeszcze poprzednim było pięć. To zróbcie, pobijcie rekord, więc żegnam was. Na razie i cześć. Żegnam was z Cleverbotem. Na razie i cześć. Czas skończyć to. Więc zostaliśmy na białym tle, więc... Mogę was poinformować, że Yoda już niedługo tu wejdzie do gry.